Na początku filmu chciałbym Was wszystkich przywitać. Witam Was na moim kanale Gołębie Damiana. I chciałbym wszystkim podziękować za tysiąc subskrypcji na moim kanale. Kanał się, kanał się ładnie, dobrze rozwija. Mamy już rok na YouTubie, także dziękuję bardzo Wam wszystkim za komentarze, za subskrypcje, za polubienia. No i że mnie oglądacie. Yy, dzisiaj będziemy szczepić gołębie. Zaraz Wam pokażę, mam dwadzieścia sztuk młodych złapanych. Będziemy szczepić szczepionką yy, P H, tak jak widać. P H. I od razu dostaną na kark od piórojadów i na rzęsistek, nie? Także już Wam pokazuję, mam dwadzieścia sztuk złapanych. Poczekajcie chwilę. Na tysiąc subskrypcji mam taki o fajny stojak, także będziemy puszczać, no to będzie ładnie nagrać. Tu już mam dwadzieścia sztuk złapanych i będziemy je obrączkować takimi skówkami, nie? Także sąsiedzi, jak będziecie łapać na takich różowych zapinkach i na okolicznych wsiach, to pamiętajcie, że to są moje gołębie i trzeba je trzymać w piwnicy. Także idziemy łapać dalej i będziemy szczepić. Mamy... Będę prawdopodobnie sam szczepił, bo nie mam mi kto pomóc. Jeszcze tego nie robiłem samemu, ale trzeba nauczyć się, więc działamy, idziemy łapać dalej. Już mamy czterdzieści sześć złapanych, wszystkich jest. Dawka jest na pięćdziesiąt, także później coś złapiemy, jak zostanie. I to bez szczepionka wam pokazuję już. Taka trzywirusowa. Łapiemy, szczepimy i później wam dogramy, będziemy to wpuszczać. Idę jeszcze zabrączkuję tamte, co na górze zostały na zielonych skówkach, muszę to pozmieniać. No i bierzemy się za to szczepienie tutaj. No i później pójdę, zobaczę e, tam, czy coś jeszcze będzie trzeba doszczepić, czy nie, aby tylko góra była zaszczepiona. Te Budapeszty to jest najważniejsze. Także działamy. Pierwsza część zaszczepiona, skówki pozapinane. Powiem wam samemu, pierwszy raz szczepię i to wszystko na raz porobić, no trochę się schodzi. No ale już zrobię, to już będę miał, wiecie, problem z głowy i będzie tylko lepiej. Więc idziemy to wpuścić. Tu nam zostało jeszcze parę sztuk. I tu nam zostało parę sztuk. Zobaczymy, ile jeszcze tam w tych gołębnikach jest. I jak coś, to do, dołożymy, nie? Nam te też już poznaczyłem. Już mają różowe skówki pozakładane, także są już znaczne. Otwieramy klapę, czekajcie.
No, dawać jasiory. Zobaczymy, czy was dobrze zaszczepiłem. Żeby żaden nie spadł. Nie. Wszystko fajnie do góry. Także szczepienie się pierwsze udało samemu, bo pierwszy, pierwszy raz samemu szczepię. Więc jestem zadowolony, bo bo, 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 bo źle nie zaszczepiłem, nie? Zobaczymy za parę dni, jak to wszystko będzie dzia- e, już ta szczepionka działać, bo to działa za kilkanaście dni, także już szczepimy to, żeby było, także idziemy i szczepimy dalej. Dobra, działamy. Następna część gotowa. Tu już mamy pusto, czyli dwadzieścia sześć sztuk zaszczepione, zostało dwadzieścia. O, przepraszam Państwa. Bierzemy towarzystwo i śmigamy na górę dalej je wpuszczać. Jeszcze później dostaną glukozę na, żeby postawić je na nogi i, i będzie dobrze. O. No. Zobacz. E, no super, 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 super. Co tu się zamknąć nie chcę, czekajcie, bo oszaleć można. Dobra. Jest, jest. Dobra, pusto, później zaraz damy im karmienie i coś, żeby na nogi je postawić, amino i glukozę. Dobra, ciśniem dalej. <clears throat> Dobra, panowie, końcówka zaszczepiona. Końcówka zaszczepiona. Tu mi coś jeszcze zostało. Więc idziemy połapać jeszcze resztę tych młodziaków tam, co są w tej budzie u Budapesztów. Coś z koloru dorzucimy. Jak będzie jeszcze mało, no to dorzucimy z tego mm, z ciemniaków, nie? I od Budapesztów, także idziemy, wpuszczamy. O jest, żeś to się najadły. Ciężkowa. A jak nie, to z ciemniaków się też dorzuci. Op. Ach. Opa. Ach. Kurwa tam. Poczekaj to, kurwa. No dawać. O kurczaki. Panowie, ale bym odpierdolił manianę, ty.
Przyniosłem jeszcze dziewięć sztuk z tamtego gołębnika i policzyłem dokładnie, ile ich wszystkich jest. Tam na górze jest sześćdziesiąt cztery sztuki na górze i plus tutaj dziewięć, to mamy siedemdziesiąt pięć sztuk na górze. siedemdziesiąt pięć sztuk na górze. Dobra, idziemy to wpuścić. I coś jeszcze chyba trzeba wziąć do dobrać, bo tu jeszcze coś zostało jeszcze. Dobra. Idziemy parę sztuk jeszcze tam z dołu wybrać. Słoneczko fajnie wyszło. Także pięknie. Idziemy coś tutaj wybierzemy. Tamte latają. Także tu coś musimy zaraz znaleźć. Ale nie wiem jeszcze sam co. Dobra, działam dalej. No. Dawać. Dawaj, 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 dawaj. One tutaj są pierwszy raz, także nie wiedzą, o co chodzi. Nie wiedzą, o co chodzi, więc są pierwszy raz. Dobra, mamy tutaj siedemdziesiąt pięć sztuk. Idziemy coś jeszcze, jeszcze z dołu tam wybrać. I zaraz będziemy karmić to i, i będzie elegancko. Dobra. Nałapaliśmy tak ciemnych kolorów. I to wszystko będziemy szczepić. Tu parka od razu zaszczepię koledze, które będą wyjeżdżać w ten weekend. Parka kolorów i resztę wpuścimy na górze, żeby tam było tak jak już trzeba, do pełna poszczepione, bo szkoda tylko szczepionki, żeby się marnowała. Leciem z tematem. Starczyło mi tylko na pięć sztuk. Także tak. To będzie pod kolor do Budapesztów. Raz. To też będzie pod kolor. E, to będzie pod kolor. A te dwa będą wyjeżdżały z czubem. Czekaj. O. No i dobra, mamy tu osiemdziesiąt sztuk. Zaraz je muszę jechać, jechać po glukozę i do znajomego odebrać, bo mu ostatnio pożyczałem i zaraz karmimy towarzystwo. Także wszystko jest poszczepione. On rzęsistka dostał na piórojady i czekamy tylko na gołębnik. Dobra, lecimy dalej. A czas ucieka.
Poszczepione. Także jest osiemdziesiąt sztuk. Tutaj jeszcze dziewięć sztuk dołożyłem z tamtej budy od Budapesztów. Dołożyłem dwa kolory kolczate. Jednego zwykłego na siwy, na biały ogon czerwonego, nie, zwykłego niekolczatego. I dwa zaszczepiłem e, zwykłe z czubem, ale one wyjeżdżają, także będzie tutaj siedemdziesiąt osiem sztuk i, i zobaczymy, co to będzie. Dajemy im jeść, bo one głodne. Także chwilę się pewnie pokulo, ale to i pogoda i zobaczymy, co dalej będzie. Ale musi być dobrze. Także już sypaliśmy. Miksturka jest, także mam nadzieję, że teraz sobie zlecą fajnie. Na pewno nie wszystkie, bo tutaj, czekajcie, piętnaście sztuk chyba jest świeżych przyniesionych, także tak się fajnie to prezentuje. Także gołąbki mamy poznaczone, poszczepione. I tylko czekamy na ten gołębniczek nowy. Patrzę jeszcze, czy tutaj wszystko akurat mamy pobrączkowane. Ale wszystko jest poznaczone. Wszystko zleci fajnie. Zobaczcie, jak jedzą. Fajnie. Parę dni trochę będzie pewnie smutniej, bo to szczepionka, to wszystko, ale apetyt jest także super. Zaraz i reszta zleci. Tu już część była szczepiona, co przywiozłem. Resztę doszczepiłem. I jest pełen pakiet zrobionej profilaktyki, tak jak powinno być. I człowiek będzie spokojniejszy teraz. Mamy zaszczepione. Pierwszy raz szczepiłem to P H. Także kolega mi polecił, dziękuję mu za to. Zaszczepiłem, czekajcie, ile sztuk ja zaszczepiłem? czterdzieści sześć, dziewięć, pięćdziesiąt sztuk, sześćdziesiąt sztuk zaszczepiłem. Dobra, mamy sześćdziesiąt sztuk zaszczepionych, także elegancko. Tu mamy pićku, chodźcie. No, słodkości to macie. Słodkości pijcie. Wszystko do zielenka będzie zjedzone. I gitara, tamte też się muszę oswoić. Którego może źle trafiłem albo coś, pewnie tak będzie, ale to wszystko zobaczymy. Za parę dni wszystko będzie. Będziemy nadzorować. Głodomorki, tak?
Część tam ciemnych jeszcze wziąłem z dołu, ale no szczepionki już zabrakło, już nie chciałem następnej otwierać, bo można by było ją otworzyć, po prostu odciągnąć ileś tam milimetrów i górę zalać, wiecie, woskiem, nie? Żeby nie straciła też temperatury, jak wyjmiecie z lodówki, to żeby było w tej samej temperaturze i można ileś tam mililitrów, ile wam potrzeba, odciągnąć strzykawką, a resztę z tym woskiem ze świeczki zalewacie i do lodóweczki, aby tylko temperatury nie straciła i, i można dalej ją schować sobie, nie? I nic jej się nie stanie. Gorzej jak już weźmiecie w rękę i później temperaturę złapie i będziecie chcieli ją znowu schodzić. To już jest po szczepionce wtedy. Zaraz odejdę, to i reszta zleci. Bo jeszcze muszę karmić resztę. Syrop im smakuje. Elegancko. No mówię, parę sztuk jest tutaj, których świeżo, świeżo przyniosłem. Ale no, jak to po szczepionce. Jakby to się kulić trochę, no to znaczy, że działa. To, to jest od jakichś trzech wirusów, także nie pamiętam, paramiksa, chyba adeno i coś jeszcze. A u mnie paramiksa to jest najcięższa, najcię, najcięższa, najczęstsza choroba u mnie była, nie kręciek paramiksa, także miałem R P kiem szczepić, ale po konsultacjach z kolegą stwierdziłem, że tą P H zaszczepię od trzech chorób i, i fajnie, też jest chuda karma, zaraz wam pokażę na koniec. E, bez żadnych grochów, bez niczego, tylko junior bezstrączkowa i do tego jęczmień idzie. I to im wystarczy. I gołębie świetnie się na tym też zachowują, nic im się nie dzieje. Nie ma co ich tutaj, wiecie, ładować nie wiadomo ile, to też im wystarczy. Dobra. Zamykamy. Zamykamy, nie przeszkadzamy. A ja pokażę wam karmę, jaką tutaj daję. O! Taką karmę dajemy, żeby to ich nie przepaść z trawieniem, żeby było elegancko. Dostaną też coś do regeneracji wątroby jeszcze, ale to... Ale to w międzyczasie tamto otworzyłem, stamtąd dziewięć sztuk zabrałem. Też muszę iść tam ee, dać jeść. No i te wszystkie stare też mają wszystkie zrobione kuracje metrazolem. Dzisiaj był ostatni dzień, jutro probiotyczek wjeżdża. Później bierzemy się za drogi oddechowe u nich. No i będziemy startować z ciemnymi, nie? I startować z ciemnymi i będziemy próbować zrobić piętnastkę z nowego dworu. Także jest tylko osiemnaście sztuk, ale mam nadzieję, że mi się uda to docelowo puścić. Więc pozdrawiamy. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie mnie na tym YouTubie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobają moje filmiki na YouTubie. Mój content, content na tym o gołąbkach. I jak Wam to się wszystko podoba. Chciałem zawsze nagrywać. Zawsze się <laughs> wstydziłem. Mówię, jaki to będzie, wiecie, odbiór. I udało się. Jest już rok na tym YouTubie. Jest oglądających, więc dziękuję Wam za to. No i oczywiście, oczywiście zachęcam do dalszej subskrypcji, komentowania. I dajcie znać, jak tam Wam się podobają te filmiki na tym YouTubie przeze mnie nagrywane. Więc pozdrawiamy, trzymajcie się, hej!